Cześć, ja jestem Agata i witam Cię na moim kanale. Czy Wy też tak czasem macie, że jak patrzycie w lustro, to stwierdzacie, że w sumie hej, wcale nie jest ze mną aż tak źle, a innym razem po prostu nie możecie na siebie patrzeć? Ośmielę się o takie stwierdzenie, że chyba każdy z nas ma kompleksy. Są też większe czy mniejsze, ale one przecież są zawsze i to jest zupełnie normalne. Myślę, że jak ma się naprawdę małe kompleksy, to co jakiś czas o nich zapominamy, później nam się one przypominają i znowu o nich zapominamy. I tak w kółko i w kółko. Gorzej jest jednak, jak te kompleksy są tak wielkie, że po prostu utrudniają nam akceptację siebie. Te kompleksy przeradzają się w obsesję. Moim zdaniem najwięcej kompleksów ma się na punkcie własnego wyglądu. Zwłaszcza, że no, w internecie możemy znaleźć naprawdę dużo zdjęć przepięknych dziewczyn. Kiedy kompleksy są już na tak wysokim poziomie, że właśnie przeradzają się one w obsesję, to myślimy, że dosłownie każdy, kto przejdzie obok nas, widzi te nasze małe mankamenty, które w rzeczywistości tak naprawdę tylko my widzimy. W moim rozumowaniu akceptacja to jest coś, na co się zgadzamy. Najtrudniejszym zadaniem jest wyjście z cienia i pokazanie ludziom swoich kompleksów. Rozmowa o swoich wątpliwościach, kompleksach z najbliższymi osobami może nam dobrze zrobić. Możemy się naprawdę zdziwić, jak wiele osób ma podobne kompleksy do nas. Mimo tego, że w naszej ocenie nie mają do tego żadnych podstaw, żeby mieć te kompleksy. Może zamiast zwalczać te kompleksy, czas najwyższy jest je po prostu zaakceptować. Jest wiele cech i zachowań, których się w sobie nie lubi. Ale to nie oznacza, że od razu mamy siebie za to nienawidzić. Bardzo często w mediach społecznościowych możemy natknąć się na bardzo przekoloryzowane zdjęcia, co powoduje, że zapominamy, że nie ma ideałów. Zamiast dążyć do tego, żeby być idealnym, może czas po prostu zaprzyjaźnić się z samym sobą. Opatrz swoje wszystkie rany, które sprawiły ci kompleksy. Zgódź się na siebie takim, jakim jesteś. Po prostu pokochaj siebie, a przynajmniej spróbuj. Jeżeli obejrzałeś ten filmik do końca, to bardzo Ci dziękuję i do następnego.